Witam wszystkich serdecznie w nowym sezonie, w sezonie drugim, widzowie. Teraz się witamy nie jako Matty Williams, tylko się witamy jako Mateo. Mateo, widzowie, to jest nasze imię pod sezon drugi. Nowa seria, dużo rzeczy się będzie działo i też parę wiadomości parafialnych dla was, że za niedługo skończy się lag na filmach. Oczywiście was przepraszam, bo te filmy nie można oglądać z takim lagiem i z taką słabą grafiką. Powód jest, moja karta graficzna się przegrzewa, ale za niedługo będę miał nową, yy, w, następ- w około tydzień, dwa będę miał kartę graficzną. Powinna dzisiaj przyjść, ale nie wiem, jak to będzie. Yy, więc trzymajmy kciuki, żeby przyszła jak najszybciej. A teraz przechodźmy do odcinka pierwszego, widzowie. Poszukajmy może taksówki jak na początek, bo nasz kolega Niko właśnie tutaj, o, nie wiem, co on tam robi, zmęczony, leciliśmy samolotem, dopiero co przylecieliśmy do miasta, które się nazywa Greenville. O, tam jest jakaś taksówka. Dzisiaj w ogóle nie ma dzisiaj dużo osób tutaj taksówek, z powodu, że no dzisiaj jest sobota, a powinno być dużo tutaj samochodów, dziwne. Chyba nie, niedziela jest, czekaj. Który jest dzień?
A dzisiaj jest, bo my mieliśmy w ten, w, e, w czekaj, gdzie, bo ostatnio my byliśmy w Anglii, no i było ten, i była niedziela, no to dzisiaj jest chyba sobota, nie wiem.
Ponie... Nie no, niedziela była w Anglii, no to poniedziałek.
No chyba tak.
To się nie dziwię.
No to poniedziałek, no, dobra.
Dzień dobry. To ile to tam dogadaliśmy się? dwadzieścia dolarów?
Y, Tam dwadzieścia pięć dolarów.
O, o, może być. A może mała zniżka, bo...
Dobra, niech pan zawiezie nas do motelu i otworzę.
A może być mała zniżka? Niech pan otworzy drzwi. Może być tak z dwadzieścia
No my
Dobra,
dolarów, bo...
jesteśmy, proszę pana, my jesteśmy, proszę pana, nowi.
to do dwudziestu.
Masz, może pan otworzyć tutaj?
Do dwudziestu. No już otwarte ma pan.
O, jest, dziękuję. Dobra, to...
O, y, to proszę jechać
To gdzie mamy jechać?
No.
do motelu, e, po, zaznaczam pan, y, chyba, ten, ten taki tu ma pan, y, nie najdroższy, bo nie mamy pieniędzy, bo my dopiero co
No.
Tak.
przylecieliśmy tutaj. No.
Dobrze.
A tak yy, szczerze to... To są jakieś, nie wiem... Bo ogólnie jak ja byłem tam w Wielkiej Brytanii, to tam oni się interesowali piłką nożną. I są to jakieś fajne, o, miejsca do pogrania w piłki. Takie najbliższe miejsce, jakbym chciał sobie zagrać.
Są, są.
A zna pan może jedno miejsce tak blisko motelu?
No znam. Znaczy blisko motelu nie.
A, okej. Dobrze, no to jedźmy już.
Ale fura przed nami.
No, mocna. Takie mieć fury, ua.
Marzenie. No niech pan tu skręci, tutaj skręci.
No, może tutaj.
Tak.
Tu, tu, tu?
Tak.
O, Seven Motel.
Dajemy.
O.
O.
Dobra.
No dobrze wygląda.
E, proszę pana, niech pan poczeka po prostu, bo my musimy ogarnąć ten mieszkanie tutaj i po prostu
Tak, tak.
Dobrze.
niech pan e, poczeka, to po prostu zarobi więcej, no.
Mhm.
No, no, no.
Chodź.
To zapłacimy, e, niech pan się nie martwi, zapłacimy wszystko.
Ej, ktoś jest tutaj na...
Ja jesteśmy, ja jestem szczery, spokojnie. Dobra, o.
Czekaj. Trzeba poczekać na kogoś.
Dobra, chodź, usiądziemy może tutaj.
Chodź.
No, czekaj, bo to...
Co u ciebie?
O, dobra, chodź.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobry, dobry. Pan nas przepuści?
Siema.
Możemy, no. Tak, tak, dziękuję, dziękuję.
Tak, tak, chodź, chodź.
E, bo my, my ten poszukujemy y, ogólnie y, motelu jakiegoś, żeby przenocować po prostu kilka nocy.
Dzień dobry.
Nie wiem, na pięć starczy na razie.
Mhm.
No, no, no.
E, Jest, jest sto trzy numer i za pięć dni wychodzi
E, by, byle jak. E, Z góry płacimy, czy potem? Z góry może.
e, z góry.
Okej.
Dobra, to ile wyjdzie za to?
Za pięć, za pięć dni jest, za pięć dni jest pięćdziesiąt dolarów.
O, o to fajnie.
Ile?
Dobra.
Czekaj.
pięćdziesiąt, masz tu.
pięćdziesiąt dolarów.
Masz, masz, masz.
pięćdziesiąt. Ej, to, to, to tanio.
Dziękuję.
No bo to w końcu motel, więc wiesz.
Dobra.
Dobra.
Dziękuję.
Daję na stół.
Dobra. A to na górze czy na dole, jeżeli mogę spytać?
Tutaj.
Na górze.
Dobra, chodź.
Okej, dobrze, dziękuję. No to do widzenia.
Do widzenia.
Czekajcie, widzę.
Numer, czekaj, to był dwa iks. To chyba to, co?
W ogóle widziałaś, brat miał broń, kurde, w tym, w spodniach. Ja się kręcę.
Ej, odejdź, odejdź, popatrzaj.
O, o, chodź, chodź.
Ej, ej, czy to nie jest przyjęte jakieś...
Ej, nieźle. Co jest?
Ej, to, no nie jest źle. Ej, to nie są gangi jakieś?
O.
Czekaj, zamknę drzwi dla bezpieczeństwa.
No ja nie wiem, zamknij drzwi, ja tutaj nie... Ja no, coś mam złe przeczucia.
Ej.
O kurde, jeszcze taksówkarz, dobra, te... My nic nie mamy.
A, ogarnęli.
Ciuchów, <laughs> nic.
No to dobra. Chodź.
E, Okej.
O.
Okay.
E, dobra, chodź.
Idź drugą, idź drugą. Idźmy stąd, bo... Bo nie wiem, jak to się skończy.
To się nie dziwię, dlaczego za pięćdziesiąt dolarów. To się nie dziwię.
<laughs> Dokładnie. Dobra, jedźmy stąd, szybko wsiadaj. Dobrze, już jesteśmy.
Dzień dobry.
Proszę pana, proszę państwa, ile ja mam lat?
E, e, z powrotem. Niech pan jedzie pod y, sklep z elektroniką i quick, no i quick dollar
Quick dollar. Jeżeli jest.
Dobrze.
Bo wiem, że tutaj oglądałem tam kiedyś, jak miałem telefon, zanim tam yy, finansowe...
jakiś. A czy my to ogólnie nie? My to ogólnie wszystko musieliśmy tam zostawić, bo nas y, ten zabra, zabrali.
A, i niech pan, yy, nie, pan nie wie, że na, w czerwonym w U S A na, w prawo można skręcać?
Tak?
No.
No, spokojnie.
No ja niedawno prawko zdałem, proszę państwa, no.
A, dobra, spokojnie.
A, no to pan zarabia na życie, na utrzymanie, tak?
Pierwsza rozwódka.
Po prostu.
No tak.
No ja prawo, prawo jazdy robiłem w U K.
Też niedawno tutaj przyleciałem. Tego miasta nie znam.
W U K. Był, był, kan, y, był pan kiedyś w U K?
Znaczy ja ci tyle powiem.
W U K? Był pan?
Nie, nie byłem nigdy.
A. Okej, okej.
Ale chciałbym być.
Znaczy ja ogólnie nie mam prawa jazdy, <laughs> więc to...
O tutaj.
No już dojeżdżamy powoli.
O.
Nawet fajnie tutaj macie w tym U S A. Wszędzie sklepy, no łatwo, łatwo się dostać.
Greenville to naprawdę spoko miasto. Tylko, e, wi-, proszę pana, mam pytanie, czy to jakieś gangi są, czy coś? Tak, tak z ciekawości
O, jest ich bardzo dużo.
O, okej.
pytam. Pytam, z ciekawości pytam po prostu.
So.
Dobrze, dziękujemy. To pan już może jechać po prostu.
Dobrze, a y, pieniądze. A nie, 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 pieniądze.
Ile? No to ile będzie te wszystko? Albo je-, jechać?
czterdzieści dolarów za te czekanie będzie.
Okej.
No dobrze. Ej, ty płacisz za telefon, bo ja płaciłem za to wszystko.
Dobra. Dobra, dobra. No ale telefon droższy jest.
Dziękuję, do widzenia.
Nie.
Dziękuję, do widzenia.
Dobra, kup jeszcze ten.
Poszukajmy jakiś.
Jezus. Ej, ale... Nie.
pięćdziesiąt dolarów minimum.
Chodź tutaj.
Max, max, max. Jakiś, nie wiem, stary.
Tutaj, ale tu są jakieś nowe, poczekaj. Tu są jakieś stare.
Nie, tu nie. No.
Ej, ten jest stary. Dwa, dwa tysiące osiemnasty rok.
U, ile?
pięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, no to weźmy po, po dwa takie same.
Dobra, tutaj jest kasa.
Okej, okej.
Dobry.
Dzień dobry.
E, my byśmy chcieli taki telefonik kupić.
Tak.
Dobra, dziękuję. Cyk, skanujemy. Pyk.
Płacisz?
Proszę, właśnie, cyk.
No, ile to wyjdzie?
E, To będzie sto dwadzieścia dolarów za dwa.
Dobrze, proszę bardzo, tutaj.
Dziękuję. dziesięć dolarów reszty.
O, dziękujemy.
To jest kaka,
Dobrze.
Życzę miłego korzystania z telefonów.
bo miało być dwa dolary.
Dziękujemy, dziękujemy.
Gwarancją jest na dwa lata.
O, no to, to git.
No.
Dobrze, do widzenia, miłego dnia.
Miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia.
O, włącz se.
Do widzenia.
Z, załóż.
Dobra, trzeba jeszcze ogarnąć kartę SIM, y, znaczy kartę, żeby móc mieć numer telefonu.
Kartę SIM to ja mo- możemy w tym, Quick Dollarze. Bo to wiesz, taki wiesz. A tamto w ogóle karta SIM pięć dolarów pogięło ich, a tutaj za dolara możemy kupić taką.
No dobra, to, to, to.
I se e, ten, y, kupimy abonament na, nie wiem.
A, znaczy jest tylko tutaj droższy abonament będzie, coś czuję. Quick dollar, coś.
Mm. Oby nie był. No weź, weź na miesiąc, na miesiąc tam, y, nie, nielimitowane.
Ale dobra. No.
Dzień dobry.
Dobry. O.
Okej.
Tutaj.
Tutaj chyba się.
E, czekaj, chodź. Tutaj jest gdzieś przy kasach.
Jakieś jedzenie weź. Jedzenie też weźmy tutaj, tylko nie po kartę.
Przy kasach gdzieś. Dobra, to ty ogarnij jedzenie, ja wezmę ten.
Dobra, ty, ty te karty weź. Dobra, widzowie, weźmiemy tutaj może jakieś mleko. O, to w lodówkach będzie. Mleko sobie weźmiemy. Yy, płatki, sok. Jakiś, o, chleb, masło, szynkę, jakiś, o, ser, widzowie, bo to wiesz, na kanapkę, żeby zjeść nic takiego. O, jeszcze tutaj mrożoną pizzę może sobie weźmiemy. Okej, dobra, widzowie. I, i to tyle będzie. I tu jakieś, o, talerze plas- y, plastikowe. Znaczy jakie? Papierowe, sorry. O, dobra. Mam. Yy, no to to wszystko tutaj. I jeszcze tutaj mój kolega zaraz powinien przyjść.
Dobrze, dzień dobry.
No tutaj masz tu.
Dobry, wygrzebałem.
Tak?
Pik, pik,
Wygrzebałem dobre karty.
Masz, dobra.
pik, pik, pik.
No.
E, proszę, to wszystko.
Wszystko ok?
Razem wychodzi sto jedenaście dolarów.
Dobra, ja zapłacę po połowie, czy jak? <chuckles> Czy ja płacić?
No, po połowie dajesz. A jeszcze albo, e, ile to?
Dobra.
Miesiąc? Z- Nielimitowany?
No to ta, e, ile będzie za aktywowanie, bo tu wiem, że czy trzeba iść do Just Buy, żeby aktywować, czy tutaj?
E, Trzeba iść e, do Just Buy.
Mhm, dobrze.
A, znowu.
To zaraz tam pójdziemy. Dobra, weź to. Yy, no dobrze, no to pół na pół, ile to wyjdzie?
E, pięć, po pięć, po sześćdziesiąt.
E, To wyjdzie.
Chyba. Nie, sto pięćdziesiąt pięć, no to ja już daję.
No, matematyka.
sto dziesięć.
Dobra matematyka, Niko.
Mm.
Yy, dobra, no to masz tu.
To jakoś się ten...
O, moją połowę i twoją.
Dziękuję.
Znaczy to, to, to łatwe, już gorzej z takimi trudniejszymi.
Dobrze, dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy.
Miłego dnia.
O, w ogóle ten, e, kole kupiłem.
<laughs> A ten już pije, kole se wziął.
Jeszcze.
Dobra, yy, ja to na razie ten chleb wziąłem, takie normalne, wiesz.
No ale to ej, robimy wieczorem tą pizzę mrożoną, którą co kupiłeś?
Pizzę mrożoną kupiłem, taką bardzo dobrą. Yy, ogólnie takie same były W K.
No wiem, wiem, widziałem, widziałem w koszyku.
Z tego, co tam pamiętam.
No, to robimy, bo tam jest chyba ta do odgrzewania.
Ta, ta, ta.
Dobra.
Jest w ogóle taka jadalnia. O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam ponownie.
Chcieli, e, bo tutaj, bo byśmy, byśmy my chcieli, e, ten, e, mamy tutaj, widzi pan, taki abonament, tylko byśmy chcieli go aktywować na miesiąc. Bo tutaj chyba się
Kartę jest
E, dobra, to tam
aktywuje.
aktywować.
są, to tam są karty.
Tutaj, tutaj. Tutaj?
Tam.
Ale nie, aktywować chcemy.
Tak, tam, tam gdzie.
Ale my chcemy, my mamy karty już.
A, no to chodźcie, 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 chodźcie do
Ale przecież...
A, dobrze.
kasy.
A nie tam? Dobra, nie wiem tam.
Tam to jest, y, naprawiają ci elekt- te telefony i tam.
Dobra.
No tutaj, moja karta i twoja.
To tutaj. E, niech pan tam wpisze z tyłu do komputerka, do systemu. Po prostu.
Tak, jak może to pan niech tam wpisze mi numer telefonu, bo zapomnę. Na kartce.
Dobrze.
Mati.
Proszę.
Dobra, to jeszcze, że, żeby pan wpisał na Nicolasa y, Scotta i na y, Mateo Rodrigueza.
Dziękuję. Tak, tak.
Dobra. Już proszę bardzo.
Okay.
Dziękujemy.
Będzie trzy dolary.
O, dobra.
Dobra, dzi- m- możemy zapłacić dzisiaj właśnie tą te zaaktywowanie już za miesiąc. Co? To ile będzie właśnie?
Mhm. Za miesiąc sześć.
O.
A do, to, a to za jeden, to z dwanaście, dobra, to już płacę.
To git.
No za jeden.
To za to dwanaście, proszę.
To dobrą kartę wziąłeś, widzisz?
Dziękuję.
Dobrze grzebałeś. <laughs> Dobrze, do widzenia.
No mówię.
Do widzenia.
Tak to, to by po dwadzieścia tutaj chodziło.
<laughs> Widziałem tam, bo tam dwadzieścia były tam.
Coś tak czuję.
To dobra, miesiąc mamy za darmo i miesiąc później trzeba płacić.
Ale to ta, nie wziąłem to najsłabszą. To tam nie trzeba jakiejś dobrej, żebyśmy działał internet po prostu.
Dobrze, chociaż mamy pięć G, bo w ogóle internetu chyba w tym motelu nie ma.
I numer telefonu.
Może jest, ale super wolny.
Ej, dobra, to idę po taksówkę. Ej, weź zapisz mój numer, ci podaję.
Dobra, masz.
Tutaj. Masz to.
Dobra, okej, zapisałem.
Zobacz. Dobra.
Niko. No, dobra, dzwoń po taksę. Albo ja zadzwonię już.
Dobra.
Czekaj. Yy, taxi.
O.
Greenville Taxi. Okej. No i tańszą znalazłem. Dobra, dzwońmy. No ileż tu można czekać, kurde. Nie, nie dziwię się, że najtańsza.
No, no, musiał ten. Pojechać do tego, do swojej bazy.
O, o, wow, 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 wow.
O, jedzie.
Jedzie.
O!
<laughs> Wow.
Dobry!
O, witam państwa.
Dobry.
No to pan, to pan.
Niech pan otworzy drzwi.
Otwieram już drzwiczki.
Dobrze. Okej. Motel.
To, to niech pan jedzie znowu z powrotem do hotelu.
To gdzie jedziemy? Na motel.
Tak, tak.
No.
A ile to wyjdzie?
Widzę, że pan nie ma za dużo, widzę, że pan nie ma za dużo wezwań kolejny raz.
Witam państwa. Ile wyjdzie? dwadzieścia dolarów.
Dobra, ale nie, piętnaście powinno być, bo jesteśmy teraz bliżej. A, za spóźnienie?
No wiecie.
A, za spóźnienie. No to trochę może, może
No, piętnaście.
Nie płaci się.
zejdziemy.
Dobra, za spóźnienie, za spóźnienie wam dam piętnaście.
piętnaście. O, okej. O, i to się szanuje. Dobra, jedź
Oj.
Na kawce byłem, musiałam sobie burgerka
pan.
Nie no, damy panu napiwek pięć dolarów, żeby nie
zjeść, McDonald's.
Dobra, niech będzie już.
było. Bo, bo pan serio już trzeci raz was jedzie.
Czemu mam pan takie złe opinie? Znaczy, kurde, no jakby no... Trochę się nie dziwię, Niko. Ale... <laughs> Dobra. Spokojnie, nic nie mówię.
Nie no, damy mu jakąś taką trójeczkę dobrą, co jak mamy telefon.
No, dobra, dobra. Zobaczymy, jak dojedzie. Bo czy w ogóle, no... <laughs> Nic, y, nic się nie stanie podczas jazdy.
Troszkę za szybko, ale dobra.
Ostatnio tylko dwa wypadki miałem, więc nie macie się co martwić.
Okej, okej.
O kurde. Proszę pana.
Pan prawie walnął taką B M W, o ja pierdolę.
<laughs> Proszę pana. No to trochę schodzi pieniążków.
Słucham?
dziesięć dolarów. Musi... O ku-, idzie, idzie. <laughs>
Właśnie ten.
Proszę pana, a co pan
O Jezu,
O kurde.
zrobił?
wysiadam, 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 bez opłaty.
Co pan zrobił z moim autem?
Wow, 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 dobra. <laughs> Wysiadaj, jedź, jedź. <laughs>
Dawaj pieniądze, oddawaj. Nie, dobra, gonię go.
Darmowa, darmowa przejażdżka. Co?
Gonię go.
Opłacało się, co mi, y, Michael? Znaczy, jaki Michael? Niko.
Ej, to nie dziwię, że on ma takie opinie.
Nie udało się.
Ja się kręcę.
Ej, bo to ten ziomek od wyciskamy.
<laughs> Darmowa przejażdżka, dobra.
I tam
Pizzę, y, ten, na dole tam była jakaś ten, że można, y, taka jadalnia była.
Dobra, tutaj masz, tutaj masz do podgrzewania, patrz.
Ja pójdę. No to be, ale to będzie taka miękka taka.
Tu.
Na dole jest, na dole jest jadalnia, chodź.
No to chodź.
Zjemy tam na dole. Tylko tam śmierdzi czymś, nie wiem czym śmierdzi.
O, o, patrz, tutaj się podgrzewa.
O. Dobra, jest.
Patrz.
Widzieliście panowie, i taką rysę mi zrobił chłop, że nie wytrzymam.
A, współczuję pan, współczuję.
Jak go spotkam, to normalnie...
Taką B M-ką to wie pan.
Dobra, masz.
No wie...
Okej.
Dobrze, ubezpieczenie mam chociaż.
Dobra. Ma pan może kawałek.
No.
Niech se pan weźmie.
Chce pan? A niech pan mu nie daruje po prostu, bo to jest taksówkarz, może pan wezwać go i zawsze jak widzę, że pan
Dzięki.
Ta.
ma broń, no to pan może zrobić co, co pan chce.
<laughs> Nie widzieliście tego, że mam broń, okej?
Okej, okej.
Dobrze.
No to niech pan, jak nie widzieliśmy, no to niech pan, wiesz, wsadzi gdzieś, nie wiem, schowa, a nie tak, wiesz, no to wiesz, ktoś tu przyjedzie i, i strach.
Tak.
Dobra, chodź, zjemy sobie.
Mm.
Masz tu serową jeszcze.
Ale czasami takie...
Taki miks. O.
Tak.
Dobra, zjedzmy to. O, jakieś, a to jest, e, przepraszam, jeszcze mam pytanie.
Ale ten, ten motel, ten motel jest taki ten.
A... Czekaj, cicho, cicho. A, a tutaj te, da, tutaj, a, czekaj, albo nie, już nie pytam, bo to kurde.
Tak.
Dobra, y, masz dolara?
Mam, patrz.
Dobra, dzięki.
No. Ten dwa dolary przecież zostały z tego, z reszty. No. Ej, musimy ogarnąć jakąś pracę, bo nie za dużo pożyjemy.
Co to jest? Cie, to jest jakiś gum, gumowy burger.
Ej.
Co to jest? Ja ci, jakie picia, <laughs> co to jest?
Patrz! Jaka soda!
Co to wyleciało? Czekaj, jeszcze je-, dolara użyj, bo ja chcę jakieś porządne picie.
Soda! Soda!
Czekaj, co to jest? Fuj.
O, kolejna!
Fuj. <laughs> Czekaj.
O, mleko, dobra, jest. Może być.
O! Energetyka dostałem. Normalnie to jest jakiś r-, mystery, jak mystery box. <laughs> Otwierasz, to nie wiesz, co dostaniesz. Dobra.
Czy pana, a to pana teren ogólnie?
No?
Tu jest pana teren.
Trochę tak.
Tak, prawda?
Trochę tak.
A.
Okej, okej, dobra, chodź.
Dobra, wie, więcej informacji
On nawet nie zapłaci.
Kurde, nie, py nie pytaj takich pytań.
tak szczerze nie zadawaj mu, bo on cię może odstrzelić, zawsze pamiętaj.
No właśnie, kurde, dlatego tak nie podchodź do niego.
No bo to jest jakiś gangus.
No właśnie. Dobra. Weź, wyrzucę te śmieci i chodź.
Ej, bo weź, weź ten, bo trzeba, czekaj, ja wyrzucę tą jeszcze.
Jest pełno tych śmieci tutaj. No chodź.
Dobra, biorę. Chodź.
Chodź szybko, bo niebezpiecznie.
Ej, ale szczerze mega fajny Greenville jest to.
Szczerze mi też się podoba.
U S A jest o wiele lepsze niż U K.
Dobra. No, rel. Fajnie to jest. Dużo, dużo miejsc, żeby na przykład tutaj... Co tu się dzieje? Co, co, co? Yy...
O! Ej, to jest!
Okej.
To jest!
Okej.
Rączki do góry.
Łapy w tej chwili.
Dobrze, ale, ale tak mogę
Dziękuję.
Dobrze.
spytać, co tu się dzieje?
Cicho, nie, nie odzywa się, wsiadać do mojego samochodu w tej chwili.
Michael.
Dobrze, a kim pan jest?
Tu, do czarnego miejsca. W tym momencie.
Szybciej.
Kim pan jest?
Raz, dwa, trzy sekundy, albo będziecie skakać.
Dobra, dobra.
Dobrze.
Niko, wsiadaj. Co tu się dzieje? Ej, co jest?
On jest. Ej, bo tutaj tamci, tamten gangster, tamten gangster patrzy.
Odjeżdżamy, chłopaki.
Okej.
Ma Mateo,
No. Co to za meksykańska restauracja?
ja nie, ja mam zaciemnioną szybę.
No ja coś tam widziałem.
Wysiadaj.
Trochę widać.
Znaczy to ty masz.
Wysiadać.
Dobra, dobra, spokojnie.
Aha.
Idziecie za mną w tej chwili.
Dobra, chodźmy do, za panem.
Za nim.
Za tym panem.
Nawet nie próbujcie uciekać.
Okej, okej, spokojnie. Co się wpakowaliśmy, nie wiem, co to jest.
Nie mamy zamiaru, my nic nie mamy, my jesteśmy nowi.
No, nowi jesteśmy, dopiero co przylecieliśmy dzisiaj, dzisiaj rano.
A co to za restauracja? Co to jest restauracja?
Okej, okej, dobra, dobra.
Tu wchodzić, raz, dwa, wchodzić, wchodzić.
Ochrona, proszę weź le lepiej.
Dobra, pod...
Wypilnujcie tutaj tam na zewnątrz drzwi, żeby nie uciekli.
Dobra, to ja tu może stanę. Okej.
Witam.
Ty tam stój przy szefie. A ty pilnuj tutaj.
Dobrze.
e, wytłumaczy pan, co się dzieje ogólnie?
Wiecie to, że co wy robiliście w, w przeciwnym gangu.
E?
W przeciwnym moim gangu.
Jakby...
U nich w fotelu. Czy wy nie byliście?
Jaki gang?
Jaki gang?
No?
Wy nie wiecie?
My nie, w żadnym gangu nie byliśmy nic.
My nie jesteśmy w żadnym gangu. Ja mam jakieś umiejętności strzelania, ale to wie pan, to z, w y, Anglii się ten uczyło.
No to teraz będziecie za... No to teraz będziecie za mnie, bo trochę inaczej dostaniecie.
A t, t, może pan powiedzieć, y, c, c, kim pan jest i w ogóle co, co, co to jest, y, co się dzieje, bo w przeciwnym gangu, czyli oznacza to, że pan jest w jakimś gangu też.
Ja jestem szefem gangu.
A, szefem, to przepraszam.
Aha, dobrze.
Najmocniej.
I jeśli się nie będziecie mnie słuchać, dostaniecie kulkę.
O, no to nie chcemy tego.
No to nie chcemy właśnie.
I teraz muszę
E, a po co pan nas porwał, panie szefie?
bo potrzebujemy ludzi, takich jak wy, młodych, nowych i
E, a jakiś coś, coś tutaj będzie, jakieś, e, jakieś papiery, że do,
potrzebują...
Tak.
znaczy, że dołączyliśmy, żeby nie było, że jakieś tam wynagrodzenia będą za coś, coś, pieniądze i tak dalej. No bo jesteśmy
Um, może tak pan...
Będą, ale będą, ale musicie to
aktualnie biedni, wie pan.
Może tak...
podpisywać.
Aktualnie jesteśmy biedni, no.
Panie szefie, może pan tutaj temu panowi powiedzieć, żeby tak nie celował do mnie, bo trochę się stresuję.
Znaczy my, proszę pana, nic nie mamy.
A czemu co robiliście?
Pan widzę, że nam podczas podróży zabrał telefon i wszystko.
Ja ich przeszukam jeszcze. Na pewności.
Dobrze, słuchaj ich.
Ja mam tylko energetyka ze sobą.
Diego.
Czysty.
Lepiej nie pij, pójdzie na twoje serce.
Pan nam, telefon pan ma nasz. Może pan. Ja, i aktualnie pan zabrał nam pieniądze, mieliśmy tam chyba z dwieście dolarów łącznie. Zostało nam tylko.
Dokładnie.
A może pan coś opowiedzieć o tym gangu? Nie wiem.
Powiem wtedy, kiedy będziecie w gangu, ale teraz się tylko mogę powiedzieć swoje imię. Ja jestem
A to jest, to jest amerykański gang, czy jakiś inny?
Amery... no, inny. Tylko się przepraszam.
Dobra, nie powinienem się pytać, bo nie chcę kulki.
Właśnie, właśnie.
<laughs>
Dowiemy się, rozumiem, że dowiemy się w swoim czasie. Tak?
Dowiedzieć się w swoim czasie.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Ale teraz muszę was zapoznać.
Okej. Mm.
Jakieś formalności będą, że dołączamy, czy po prostu tak na zaufanie?
Proszę?
Czy jakieś formalności będą?
Bo ma coś takiego.
Czy na zaufanie?
No, tak. Tak na zaufanie. Ja coś czuję, że to nie będzie na zaufanie, bo będą, będziemy jakieś coś czuję, że coś w sobie, że po prostu jakiś nadajnik, żeby, że gdzie jesteśmy, więc radzę nie.
Na zaufanie to możecie dostać ode mnie takie...
Się tak czuję.
Na zaufanie możecie ode mnie dostać na głowę pięćdziesiąt.
Ej, albo nam wstrzy... Ej, bo, ej, bo oni nas uspali w tym samochodzie. Może coś mamy już w sobie.
No.
Przypomnę. E, panowie, <clears throat> to e, mam się przedstawić, czy pan wie, pan wie, z kim jesteśmy?
Zaufanie. Na zaufanie tak dla chęci mogę dać, dl- dać na, na głowę.
Znaczy, dobra, e, takie pytanie, czy e, co my będziemy w ogóle robić? Bo to jest gang, nie wiem, jakieś miejscówki, coś, coś i tak dalej, bo jakby, ja, ja mówię tak od razu, że ja bym chciał zarobić, więc i pan
Tak się patrzy.
No, to się dorobicie.
kolega obok też.
Okej, okej.
No. Za dobre ten, sprawowanie, a za niedobre to znaczy, że po prostu pan nam kulką w łeb i już nie żyjemy, tak?
Robicie się. Kulka w łeb.
Jak coś spieprzymy.
Tak i tam na dole po dachu.
Finish, aha.
Tak.
Okej. Okej, no to my tego nie chcemy.
I jak jedna osoba coś spieprzy, to dostanią dwie osoby w głowę.
No. To każdy za każdego.
A.
Tak to działa.
Dokładnie. To jest taka jakby rodzina.
Aha, dobrze.
Dobra, to się dowiemy wszyscy w swoim czasie po prostu.
Ja się nie sprawie. Ja jestem...
E, to tak, to może pan, co dzisiaj pan nas puszcza już wolno, tak?
Na początek to ja wam dam po pięć tysięcy, żebyście sobie kupili lepszy hotel niż tamten.
O, dobrze.
Okay.
Odwieźć ich, czy nie?
A, e, dobra, to my nie mamy ogólnie nic, to pan odda telefon, czy nie?
Panowie, macie lepsze telefony.
Dobrze.
A, dobra. To git.
Odwieźć ich, czy nie?
Tak, odwiesić, ale ja jak na razie
Dobra, chodź.
A czyli za te pięć tysięcy mamy jakieś samochody kupić, coś.
powiem. To być ten, że wy dostaliście pięć ty- tysięcy na główkę, więc macie
Dobrze, idziemy, panowie.
Ej,
razem się.
Dobrze, dobrze.
Chodźcie za mną.
dobra, ej, Mati, na dobry
No.
No i się dowiecie więcej rzeczy.
początek pięć.
To dobra, to można jakiś samochód.
Dobra, to jutro, ej, jutro ogarniamy samochody
Ruchy, ruchy, panowie. Nie mam całego dnia.
Dobra.
jakieś stare po pięć kropka.
Bo trzeba kasę zarabiać, chodźcie.
Może jakiegoś golfa czy coś, nie wiem, znajdzie się.
Tak.
No.
Nie wiem, ja coś czuję, że jakiś ten...
Może wam samochód.
Dobra, pan, może pan coś opowiedzieć o tym gangu, czy nie za bardzo?
Hm. Zobaczycie już niedługo.
Okej.
A, mamy się bać?
Jutro.
O.
Pojutrze.
Może za, za tyle dni to już nie będziemy żyć?
No, obyśmy żyli, więc słuchaj się.
A, no właśnie, nie wiadomo. A już dojeżdżamy.
Dobrze, dobrze.
Gdzie pan nas wiezie? Wiezie.
Na bloki. Tutaj sobie pomieszkacie tymczasowo.
Okej. Dobrze. A to wszystko bezpieczne, tak?
A, a to jest jakieś ga-, to jest osiedle jakiegoś gangu naszego?
Tutaj bezpieczne wszystko jest.
Ej, dobra.
Dobrze.
Ej, coś...
Yy.
Wszystkiego jutro się dowiecie.
Bo to tutaj...
Okej.
Przetrwajcie tą noc.
Dobrze, to pan da na jakiś, nie wiem, namiar, namiary, do którego zioma.
Tak, kluczyki jakieś czy coś.
We, napiszcie.
Dobra, macie kluczyki,
Nie no.
O.
macie karteczkę z moim numerem.
A mo może...
Bo dzwońcie.
Okej.
O, widzę, że to pana, to pana dom, tak?
Dobra, chodź.
Tylko jakiś inny. Pan ma tu na pewno dużo. Ale coś czuję, że to tutaj da nam duży zysk.
Kurde, ale też mam trochę złe uczucia, że coś się stanie. Że pójdziemy...
Nadal nie wiem, bo to, czekaj, bo ten tutaj to jest produkt B.
Pójdziemy za kraty. Tak jak ten... Jak on miał, jak on miał jakiś, jakiś...
Produkt B. Nie,
Posłuchaj, bo ja nie chcę być jak ten... Yy, słyszałeś historię o tym. Ja czytałem o nim książkę, o tym, jak on miał. Matty, Mat, Matty Williams poszedł za kraty, a był taki popularny. Ja cię kręcę. Musisz przeczytać książkę, jest super. W gangu był.
nie wiem kto to, nie wiem kto to, nie wiem kto to.
Dobra, czekaj.
Czekaj, ten dom otwieram.
Nie. O, dobra, otworzył się.
O.
A, co jest?
Ja, ja, co jest? Co to dom?
Wow, lepiej to wygląda. Wow, ej, czekaj, pokój, pokój, pokój.
Ej. I brat ma.
O, już mój, już mój, już mój, już mój. Dobra, mój, ja już mam swój.